Powietrze gęste było od wyraźnego napięcia magicznego i gryzące od dymu świec odlanych z czarnego wosku, o pochodzenie którego człowiek rozsądny nie powinien pytać. Było coś niezwykłego w tej komnacie, ukrytej głęboko w podziemiach niewidocznego uniwersytetu, głównej magicznej uczelni dysku. Przede wszystkim zdawało się, że ma ona zbyt wiele wymiarów, nie całkiem widzialnych, a raczej unoszących się tuż poza zasięgiem wzroku. Ściany pokrywały okultystyczne symbole, a większą część podłogi zajmowała ośmiokrotna pieczęć bezruchu. W kręgach magów panowała opinia, że pieczęć zdolna jest powstrzymywać wszelkie formy mocy, a jej skuteczność dorównuje celnie wymierzonej cegłówce. Jedyne umeblowanie tej komnaty stanowił pulpit z ciemnego drewna, rzeźbiony w kształt ptaka, a raczej, szczerze mówiąc, w kształt skrzydlatego stworzenia, któremu prawdopodobnie lepiej nie przyglądać się zbyt dokładnie. Na pulpicie, umocowana do niego ciężkim łańcuchem z wielką liczbą kłódek, leżała księga. Nie wyglądała szczególnie imponująco. Inne księgi w bibliotece uniwersytetu miały okładki wysadzane rzadkimi klejnotami i cennym drewnem albo zrobione ze smoczej skóry. Ta była oprawiona w zwyczajną, dość wytartą skórę. Wyglądała jak książka, którą w bibliotecznych katalogach określa się jako lekko podniszczoną, choć uczciwość nakazuje przyznać, że sprawiała wrażenie nadniszczonej, przedniszczonej, zaniszczonej, a prawdopodobnie również śródniszczonej. Spinały ją metalowe klamry. Nie były zdobione, jedynie bardzo ciężkie, podobnie jak łańcuch, który nie tyle mocował księgę do pulpitu, ile ją do niego przykuwał. Klamry wyglądały jak dzieło człowieka, który myślał o czymś bardzo konkretnym i który większą część życia poświęcił na produkcję uprzęży do ujeżdżania słoni.
Powietrze gęstniało i wirowało. Karty księgi zaczynały się marszczyć w okropny, zdecydowanie świadomy sposób. Cisza w komnacie nabierała mocy, niby zwolna, zaciskana pięść. Pół tuzina magów w nocnych koszulach kolejno zaglądało do środka przez małe okratowane okienko w drzwiach. Żaden z nich nie mógłby zasnąć, gdy działo się coś takiego. Spiętrzenie pierwotnej magii zalewało uniwersytet jak fala. Już jestem, zawołał jakiś głos. O co chodzi? I czemu mnie wezwano? Galder Weatherwax, najwyższy wielki mag obrządku Srebrnej Gwiazdy, lord imperator uświęconej laski, impissimus ósmego stopnia i 304 rektor niewidocznego uniwersytetu, nie był postacią zwyczajnie imponującą w czerwonej nocnej koszuli, w ręcznie haftowane magiczne runy, w długiej szlafmycy z chwościkiem i ze świecą w kształcie krasnoludka w dłoni. Był postacią imponującą nawet w pluszowych kapciach z pomponami. Sześć przerażonych twarzy zwróciło się ku niemu. Wezwano cię, panie, zauważył jeden z podmagów. Dlatego tu jesteś, dodał tonem przypomnienia. Chciałem powiedzieć, dlaczego nie wezwano mnie wcześniej, warknął Galder, przyciskając się do drzwi. Wcześniej niż kogo, panie? Nie zrozumiał mag. Galder spojrzał na niego groźnie, po czym zaryzykował szybki rzut oka przez kratkę. Powietrze w komnacie migotało od maleńkich rozbłysków. To drobiny kurzu płonęły w strumieniu pierwotnej magii. Pieczęć bez ruchu zaczynała puchnąć i zwijać się przy krawędziach. Księgę, o której mowa, nazywano Oktawo. Najwyraźniej nie była to zwykła księga. Naturalnie istnieje wiele słynnych ksiąg magii. Niektórzy wymieniają tu Necrotelikomnikon o kartach ze skóry pradawnych jaszczurów, inni wskazują księgę wyjścia koło 11, spisaną przez tajemniczą i dość leniwą sektę lamiistyczną. Inni wspominają o Grimoire Skuterów, zawierającej podobno jedyny oryginalny dowcip, jaki pozostał jeszcze we wszechświecie.
Wszystkie one jednak to zwykłe pamflety wobec Oktawo. Legenda głosi, że stwórca z typowym dla siebie roztargnieniem pozostawił ją wkrótce po zakończeniu swego głównego dzieła. 8 zaklęć uwięzionych na kartach księgi żyło własnym, tajemnym i złożonym życiem. Powszechnie wierzono, że Galder zmarszczył brwi, widząc panujący w komnacie chaos. Naturalnie, teraz pozostało tylko 7 zaklęć. Jakiś młody idiota, student magii, zdołał kiedyś zerknąć do księgi, a jedno z zaklęć wyrwało się i utkwiło mu w pamięci. Nikt nie zdołał do końca pojąć, jak do tego doszło. Jak on się nazywał? Winswant? Na grzbiecie księgi zapalały się oktarynowe i fioletowe iskry. Z pulpitu uniosła się cienka smużka dymu, a spinające okładki ciężkie metalowe klamry wyglądały na mocno wyczerpane. Dlaczego zaklęcia są takie niespokojne? Zapytał jeden z młodszych magów. Galder wzruszył ramionami. Nie mógł tego okazać, ale zaczynał się naprawdę niepokoić. Jako wytrawny czarnoksiężnik 8. stopnia dostrzegał na wpół wyimaginowane kształty, które pojawiały się przelotnie w rozedrganym powietrzu, przymilały się i kiwały do niego. Jak burza ściąga komary, tak ciężkie spiętrzenia magii zawsze przywabiają stwory z chaotycznych wymiarów piekieł. Paskudne stwory, całe ze śluzu i poskładanych byle jak organów. Szukały szczeliny, by wśliznąć się do świata ludzi. Nie będą tu opisywane, gdyż nawet najpiękniejsze wyglądają jak pomiot ośmiornicy i roweru. Doskonale wiadomo, że stwory z niepożądanych wszechświatów zawsze usiłują wtargnąć do naszego, gdyż stanowi on psychiczny, mieszkaniowy odpowiednik bliskich sklepów i lepszych połączeń autobusowych. Trzeba to powstrzymać.
Potrzebny mi ochotnik,
oznajmił stanowczo. Nagle zapadła cisza. Tylko zza drzwi dobiegały jakieś dźwięki. Były to nieprzyjemne, ciche trzaski ustępującego pod naciskiem metalu.